Witam się, witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy. Duży haul zakupowy. Po troszku Wam będę pokazywać, co tutaj się znajduje. Musiałam podnieść statyw, także już Wam, kochani, mówię. Po kolei. Mamy, żeby było widać dobrze, taki napój yy, mandarynkowy sto procent, trzylitrowy. Szykuje nam się, kochani, impreza rodzinna, więc takie zakupy, dużo fajnych wędlin, więc myślę, coś Wam nagram. Jabłko, yy, napój trzy litry również. Czekajcie, napoje sobie zostawię, żeby nie przeszkadzały. Co w każdym domu być musi. Wiadomo, ręczniki papierowe. Do tego sobie biorę z boku, bo mi się tu nie mieści. Oczywiście papier toaletowy. Tutaj jest większe opakowanie tego papieru. Nie wiem, jak piszę to rolek. Jest z boku, także większe takie opakowanie. Papier toaletowy Regina. Dobra. Czekajcie, takie rzeczy, które większe są i bardziej do sprzątnięcia jako pierwsze, żeby was można było fajnie tutaj przesunąć. Młode ziemniaki to dzisiaj na obiad będą, wiadomo, niektóre rzeczy na bezpośrednie teraz spożycie też. Ale ładne, zobaczcie, jakie ładne, duże ziemniaczki. Także ziemniaki młode. Już sobie odstawię, za chwilę będę obiad szykować. Tylko nagram dla was tutaj yy, ten haul. Mandarynki do tak, do zjedzenia i do szkoły sobie dzieci lubią wziąć. Dobra, co dalej? Dalej, dalej. Z takich większych rzeczy, żeby odstawić. Tu mam trzy sztuki. E, trzy, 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 zaraz wyciągnę jedno, pokażę. Trzy takie, e, trzy takie dosyć małe kapusty, bo chcę zrobić gołąbki z tych młodej kapusty, także wzięłam trzy, w szybkowarze. Na kanale macie przepis na gołąbki z młodej kapusty, jak ktoś by był chętny. Co my tutaj mamy takiego? Tutaj na Mm, szarlotkę wzięłam jabłka. Chyba cztery, pięć takich większych, cztery na pewno się wykorzysta. Jabłek z takich rzeczy. Co tu dalej? Dzisiaj na obiad będę robić te ziemniaki. Kiełbaskę wezmę na gorąco, tak na szybko. I ten, mam pomidory i mam ogórki, to zrobię mieszaną właśnie taką mizerię pomidorem i z ogórkiem. Ze śmietaną. Jeszcze gdzieś tu cebulę mam, taką ładną wzięłam. Yy, gdzie ta cebula się schowała? To nie cebula, gdzie cebula? Cebula się schowała. Dobra. Tu. Wzięłam takie dwie ładne, czerwone cebule. Gdzie ona tutaj jest? Ta cebula się schowała. Tak dla kontrastu. O, takie dwie ładne, czerwone cebule wzięłam. To jakiś sałatek fajnie to wychodzi. Dobra, czekajcie, troszkę was podsunę i będzie może troszkę lepiej widać. Sobie pozabieram. Dobra, bo się nie mieszczę po prostu ze statywem. Dobra, kochani, tak. Tutaj może zaczniemy. Mam kości takie odschabowe na zupę. To już wam nie będę tego otwierać, tych kości. Lecimy chyba z wędlinami po kolei. Mm, mm, mm. Kiełbasa szynkowa, tak mniej więcej po pół kilograma jest tych kiełbas. Kiełbasa szynkowa. Kiełbasa szynkowa. Tu mamy taki boczek wieprzowy rolowany, też pół kilograma. Mamy taką kiełbaskę, mm, mm, mm. Kiełbaska krakowska z pieprzem, o, widać nawet ceny. Krakowska z pieprzem. Mamy podpuszczkowa kiełbasa. Tak się prezentuje, nie będę z woreczka wyciągać. I mamy, mamy taką yy, ten, szynka, szynka z liściem. Taka. Wytłaczanki tam naszykowane. Yy, tak, kochani, mam dwie sztuki, bo tam jeszcze mam w lodówce margaryna.
Do mas i kremów. Jakaś bielska tym razem, bo będę piekła ciasta. Także tak. Już co dalej? Tak, na poczęstunek yy, coś słodkiego. Cukierki, jeszcze jakieś owoce się kupi, ale to w ostatniej tej. W ostatniej chwili jakieś owoce polecą. Także jakiś winogron czy coś, żeby to się nie więdło. Coś niezdrowego, jak wy to powiecie, ale czasami się chce. <laughs> Wzięliśmy sobie z mężem na szybko. Zupka chińska, rosół i pomidorowa. Yy, tutaj kolejna rzecz to bułka tarta. Wiadomo, do kotletów się przydaje często, gęsto. Tutaj jeszcze jest kawałek tej cienkiej kiełbaski. O, dobra, odłożę tam. Yy, tak, miejsce mi się tutaj już troszkę po... Tak, to już wam pokazywałam. Dwa razy ten yy, koncentrat pomidorowy do sosu, do ten, do gołąbków. Ale pewnie jeden wykorzystam, ale mam dwa. Bo mam też swoje pomidory. Yy, skończyły się ten. Yy, tak, płatki. Tym razem jakieś czekoladowe te muszelki i oczywiście tradycyjne płatki. Yy, te kukurydziane. Dobra. Wkładamy. Mamy tak. Śmietana osiemnastka, duża. To dzisiaj wykorzystam sobie do obiadu część, do tej sałatki pomidorami, ogórkami, twaróg sernikowy na sernik. Sernik będę piekła ten, co na kanale jest sernik z brzoskwiniami, także go nie będę nagrywać, bo on jest bardzo fajny. Tylko nie wiem, czy brzoskwinie będę dawać, czy nie, ale ten sam przepis. Mam, mm, tak, yy, yy, świeczki zapachowe. Świeczki zapachowe. Trzy rodzaje świeczek zapachowych. O, jakie zapachy tutaj wam pokażę. I trzecia taka. Dobra. Tak. Za namową, <laughs> przy okazji, za namową koleżanki Mardar. Mardar koleżanka oczywiście prowadzi kanał ogrodniczy. <laughs> Tak, kupiłam sobie taką właśnie, nie wiem jak to się fachowo, fachowo nazywa.
Czy tu piszę? I piszę, to ja po swojemu nazwę. Taką bardziej sadzarkę do cebul, do jakichś rozsad, bo tutaj w rączce ma takie, że się tutaj roztego i wyciąga się tą ziemię i tutaj jest fajna miarka, na jaką się głębokość chce posadzić daną rozsadę. Myślę, że fajnie się sprawdzi do sadzenia przykładowo ogórków, pomidorów. Zobaczymy. Także za namową koleżanki Mardar, yy, tak, taka sadzarka, yy, siedemnaście złotych kosztowało, to pamiętam. To było w Mrówce. Yy, do serniczka oczywiście yy, budyń waniliowy. Mam inne budynie, ale trzeba waniliowy akurat. Tak, tam twaróg już chyba wam pokazywałam, dobra. Yy, tak, taką sobie wzięłam yy, lemon, czyli cytrynową herbatkę, bo miałam kiedyś od którejś z widzek taki miks herbat owocowych i fajna ta cytrynowa, też te, te firmy Tekame, tylko że były takie różne, mieszanka różnych herbat, także wziąłem sobie cytrynowa z witaminą C, yy, kawa Fort. I tak, i tutaj mamy czarna herbata do mojego męża, bo mój mąż to musi mieć czarną herbatę. Chłopakom wzięłam taką pakę. Nie obejmie kamera, taki wiecie, duży, duży wór tego chrupków kukurydzianych. Będą mieli co pochrupać. Yy, tak, to wzięłam. Zbił mi się dzbanek szklany, więc yy, wzięłam dzbanek na kompot, na herbatę pojemności litra. No i nie miałam takiego, powiem wam, półmiska na wędliny. Też sobie wzięłam taki półmisek na, na wędlinę. I jeszcze chyba jakieś kości mam, czy coś, zaraz czekajcie. Kości mam chyba jeszcze dla psów. I to chyba wszystko. Wszystko wam pokazałam. Także i kości. Jeszcze kolejne kości, to sobie wszystko posortuję. Także to takie zakupy.
Takie troszkę większe. Sprzątam to wszystko i biorę się za robienie po prostu obiadu, bo wróciliśmy i mamy już godzinę pół do czternastej, także z godzinę mi zajmie zrobienie obiadu, moi drodzy. Także takie zakupy, przeważnie wędliny, tylko zostanie jeszcze dokupić jakieś tam owoce i będzie wszystko. I będę musiała się brać za pieczenie ciast, bo ja zawsze robię swoje, nie kupuję, także tak to wygląda, moi drodzy. Chyba na tyle. Oczywiście jak się film podobał, stawiajcie łapkę w górę, komentarz, będzie mi bardzo miło i do następnych filmów. Pa!